Pierwsza walka MMA Semi-Pro 84 kg.
Zawodnicy gotowi, rozpoczynamy. Pierwsza runda walki. Przemysław Wełnicki, Przemysław Jurasz.
Tutaj w MMA wielkim ekspertem jest oczywiście mój współkomentujący partner Tomasz Jakubiec, którego powinniście dobrze znać z walk dla takich federacji jak na przykład KSW.
Słyszymy podpowiedzi z narożnika Przemka Wełnickiego. Lewa ręka zaczyna, aby więcej pracował tą lewą ręką. Teraz takie wejście w nogi troszkę nieprzygotowane, bez ciosów, widoczne. Ale lądują w klinczu pod klatką i zobaczymy, co w tej sytuacji zrobią zawodnicy.
Dokładnie tak jak powiedział Tomek, mamy klincz pod siatką. Co z tego wyniknie, zaraz się przekonamy. Czy będzie próba sprowadzenia, czy będą kolana, będą okopywane nogi, czy może jednak rywal spod siatki urwie się jak ta reklama z narożnika.
Tak, widzimy tutaj jedna z reklam odleciała. Przemek Wełnicki mocno swojego przeciwnika wpycha w klatkę. Zaznacza kolano na korpus. Słyszymy głośne podpowiedzi z jego narożnika Tomki Jeruszka, stąpy, stąpy.
Mamy teraz...
No i teraz zostaje odwrócony plecami do klatki.
Tak jest.
Mamy taką walkę w klinczu cały czas. Może nie jest to efektowne, ale naprawdę bardzo męczące.
Ale poszło kolano w krocze, co jest niedozwolone.
Tak, ale na pewno nie było to celowe. I teraz Przemek Wełnicki ma kilka minut dla siebie, żeby doszedł w spokoju do siebie.
Mamy teraz przerwę. Sędzia zwraca uwagę, że nie wolno kopać w krocze, ale oczywiście to było w ferworze walki, to na pewno tak.
Tak, nie był to faul na pewno intencjonalny.
Zaraz Przemysław Jurasz powinien tutaj dojść do siebie.
Wełnicki.
Wełnicki, przepraszam, tak. Ma oczywiście zawodnik 5 minut dla siebie po takim faulu. Jeśli kolejny raz się to zdarzy, no to już wtedy sędzia może odjąć punkt. Cały czas czekamy, ale już tutaj Przemysław Wełnicki wraca do walki. Wielkie brawa od publiczności. Jest sportowy szacunek naprawdę. No, to jest właśnie piękne w sportach walki.
I wznowienie pojedynku.
Tak.
Przemysław Jurasz teraz obszernymi ciosami, ale mamy wyniesienie! Aj! Nie udała się ta próba sprowadzenia Przemysławowi Wełnickiemu.
Tak i znów zawodnicy lądują w klinczu pod siatką. Mocno Przemek Wełnicki, chciałem powiedzieć, wpycha swojego rywala w siatkę, ale znów zostaje odwrócony i to on jest plecami na siatce.
Znowu jest odwrócenie pozycji. Tak. Bardzo umiejętnie robi to Przemysław Jurasz, że potrafi tak łatwo odwrócić, kiedy jest na siatce pozycję. Rozerwać, wrócić na środek oktagonu, no i zacząć swoją grę w stójce.
Niecała minuta do zakończenia tej pierwszej rundy.
Naprawdę ten pojedynek toczy się w mocnym tempie, ale mieliśmy teraz prawy prosty, który posłał na ziemię Przemysława Wełnickiego. Jest ground and pound, czy z tego wyjdzie Przemysław Wełnicki, czy Przemysław Jurasz dokończy dzieła zniszczenia?
Mamy 25 sekund do końca tej pierwszej rundy. Czy gong uratuje Przemka Wełnickiego? Dużo teraz zbiera po głowie, ale sędzia nie chce tej walki jeszcze przerywać.
Jeszcze aktywnie się broni Przemysław Wełnicki, jeszcze jest wola walki.
Mamy sygnał 10 sekund niecałe do końca zakończenia pierwszej rundy tego pojedynku. Mocno dostaje Przemek Wełnicki na koniec tej pierwszej rundy.
Koniec! Mamy zwycięstwo Przemysława Jurasza!
No i sędzia przerwał ten pojedynek sekundę przed zakończeniem pierwszej rundy.
A jednak obydwaj znów nie wyszli poza pierwszą rundę. Przemysław Jurasz odnosi swoje drugie zwycięstwo w drugiej walce. Czyżby rodziła nam się nowa, młoda gwiazda w Bielsku Białej w teamie trenera Herczyka? Przemysław Jurasz wygrywa przez ground and pound. Przemysław Wełnicki ponosi czwartą porażkę w karierze. Teraz mamy tutaj moment okazania szacunku. Przemysław Jurasz podniósł głowę z maty Przemysława Wełnickiego. Naprawdę no pięknie oglądał się ten pojedynek. A jeszcze przed nami aż 6 walk. Jeśli one będą miały wyglądać podobnie, to jestem już pod wielkim wrażeniem. Zaraz będziemy mieć ogłoszenie werdyktu, a już później kolejna walka semi-pro MMA do 77 kg, czyli kategoria półśrednia, w której w walce tej zmierzy się Jakub Lubas z Bizone Training Kędzierzyn-Koźle, a także Kamil Firlajczyk Showtime MMA Bielsko-Biała. Jestem ciekawy, kto teraz zastąpi Patryka Chrobaka w narożniku, bo on już na pewno rozgrzewa się do walki z Arturem Kornikiem Sowińskim. Ta walka będzie main eventem dzisiejszego wydarzenia Silesian MMA 17. Mamy już nasze piękne ringers w oktagonie, jest nasz konferencjer, jest sędzia, zaraz będzie oficjalne ogłoszenie werdyktu, a więc przekazujemy głos.
Panie i panowie, przez TKO w pierwszej rundzie wygrywa Przemysław Jurasz!